Kojarzycie ten film, gdzie typek zatrzymuje się przy drodze, bo słyszy jakieś głosy w polu kukurydzy, wchodzi do środka i później dzieją się bardzo straszne, dziwne rzeczy? Ja też nie. Ale wiecie co? Ostatnio coś tak mało wyścigowo, przyznam się. Mało wyścigowo. Aczkolwiek po tym Grafmagedonie mam taką mocną nogę, że aż sam się jej boję. Ale tak sobie myślę, że te gravelowe ściganko, no pewnie kiedyś dojdzie do momentu, gdzie dojdzie do sufitu i się odbije i ta popularność, ten taki boom będzie spadał, ale wydaje mi się, że to jeszcze nie teraz, że tam jeszcze jest potencjał, jest jeszcze miejsce na jakieś nowe imprezy. Co prawda wątpię, żeby ktoś znalazł weekend bez możliwości pościgania się, ale czuję, że będziemy szli teraz w jakość, a nie w ilość. No a z tymi gravelowymi wyścigami to jest tak, przecież wiadomo, jest oczywiście pewna grupa, część ludzi, którzy traktują to bardzo mocno rekreacyjno, romantyczno, przygodowo, turystycznie. No i jakie tam ściganie? Wiadomo, że jadą sobie na pełnym luziku, zjedzą sobie schabowego, przegryzą bigosem 3 piwka i jadą dalej. Ledwo mieszczą się w limicie czasu. No super, fajnie. Chociaż wydaje mi się, że większość osób mimo wszystko traktuje to w ramach rywalizacji, współzawodnictwa. No wiadomo, że ta pozycja gdzieś tam schodzi na drugi plan, ten czas, ten wynik i tak dalej, ale no ścigamy się o pokonywanie własnych słabości, o przekraczanie pewnych granic, żeby to z zawodów na zawodu podbijać swoją własną poprzeczkę coraz wyżej. No ja tak to przynajmniej odbieram. Rekord za rekordem, o to w tym chodzi. No ale teraz, żeby ta motywacja była, żeby to wszystko się napędzało, żeby ta chęć tej rywalizacji nie wygasła, no to muszą być efekty, muszą być wyniki. To trzeba chociażby czuć, jeżeli nie w tabelce, w Excelu, w wynikach, których i tak zazwyczaj nie ma po dwóch, po trzech tygodniach od zawodów, ale no to trzeba czuć, że ta nóżka podaje. No trzeba czuć. No i teraz no nie oszukamy tutaj się. Wiadomo jak to jest, że najlepsza zasada treningowa, żelazne złoto mówi, że aby jeździć, trzeba jeździć. No oczywiście i tego warto się trzymać. No ale przecież wiemy, że każde zawody ultra to tak naprawdę mistrzostwa świata w jedzeniu i piciu. No nie ma tutaj drogi na skróty.
Ja przyznam się szczerze, że do treningów, no ja nie jestem zwolennikiem trzymania się jakichś schematów, planów treningowych, rozpisek. Próbowałem w zeszłym roku, próbowałem z platformą treningową, próbowałem z miernikiem mocy. To chyba nie jest dla mnie. Ja wyznaję zasadę, żeby jeździć, trzeba jeździć. Wolno, szybko, intensywnie, mniej intensywnie i tak dalej. Więc z tymi planami treningowymi no nie jest mi po drodze. Ja też nie lubię gdzieś tam mieć takiego poczucia obowiązku, że muszę coś zrobić, bo muszę. Idę na rower, bo to jest czas wolny, bo to ma być przyjemne i tak dalej, więc takie luźne podejście do treningu mam. Podobnie jest z jedzeniem. Też jakoś niespecjalnie trzymam się jakoś ściśle jakiejś diety, po prostu traktuję to bardzo zdroworozsądkowo. Natomiast raz na jakiś czas lubię sobie poszperać w internetach i poszukać jakichś różnych ciekawostek związanych właśnie z trenowaniem pod ultra, związanych z odżywianiem pod ultra, a to może się jakieś publikacje, jakieś badania. Coraz częściej łapię się na tym, że wszystkie te rzeczy, o których dowiadywałem się jakiś czas temu, zasady odżywiania, zasady treningowe, metody i tak dalej, które kiedyś były w kilku różnych źródłach gdzieś tam powielane, ja to uznawałem za pewnik, nagle okazuje się, że wychodzą jakieś nowe badania, świeżutkie i z analizy tych badań wynika, że tamte metody, które wtedy były uznawane za jak najbardziej słuszne, teraz stają się zwykłymi mitami, które są dalej powielane, a niekoniecznie są już tak bardzo skuteczne. I w świetle tych badań okazuje się, że są inne, nowe metody, nowe sposoby na osiąganie jeszcze lepszych wyników. Dajcie znać, czy interesowałyby Was takie różne ciekawostki treningowo-żywieniowe raz na jakiś czas, takie bardziej rozkminkowe tematy, bo no ja tam sobie tą wiedzę cały czas zgłębiam. Wróćmy do naszych wyścigów, wróćmy do naszego ultra. Ten las, ale jest groźny. Nie wiedziałem, że dysponuję takim lasem tutaj. Zatem treningowo wiadomo, jak ktoś jeździ regularnie, no to jaką taką kondycję, jaką taką formę, wydolność sobie wyrobi i pod kątem takim fizycznym jest w stanie się przygotować do ultramaratonu. Natomiast jeżeli mamy do przejechania te 300 km, 500 km, 1000 km, to pojawiają się dwa problemy. Problem numer pierwszy będzie taki, że będziemy jeść za mało. Po prostu wszystko opiera się o to, żeby dostarczać odpowiednią ilość energii, odpowiednią ilość węglowodanów, żeby nasze zapasy glikogenu mięśniowego uszczuplały się jak najwolniej. Jeżeli dostarczamy za mało paliwka, to będą się zapasy glikogenu uszczuplać za szybko i doprowadzi to do bomby, ściany, zmęczenia, nagłego spadku energii, po prostu wywali korki, nagle koniec, zero, zero sił, kompletny brak, wycieńczenie, koniec, nie jedziemy dalej. Ja takie chyba, mi się też tak często zdarza, mam wrażenie, że jem za mało. Druga sprawa jest taka, że Jemy odpowiednio albo jemy za dużo. No, raczej załóżmy, że jemy odpowiednio. Po kilkunastu godzinach spotykają nam problemy związane z układem pokarmowym. Niestrawności, zgagi, wzdęcia i różnego rodzaju inne bardziej brutalne kwestie, które po prostu będą wpływać na dyskomfort, na to, że ta przyjemność jazdy będzie gorsza. Być może zakończy się wizytą w krzakach, być może nawet historia zna takie przypadki, gdzie konieczne było przerwanie zawodów i DNF. No, to się zdarza nad wyraz często. No bo prawda jest taka, że o ile układ oddechowy, wydolnościowy trenujemy, o ile układ mięśniowy, sercowo-naczyniowy trenujemy. Układu pokarmowego mało kiedy trenujemy pod kątem spożywania takiej dużej ilości pokarmu, pod kątem spożywania takiej dużej ilości węglowodanów. Układ pokarmowy nie jest niewytrenowany, jest nieprzystosowany i nie radzi sobie z taką dużą ilością kalorii. Do tego dochodzi stres, wysiłek i tak dalej. Normalna sprawa. No i oczywiście jest cała masa wytycznych, jakiego rodzaju produkty należy unikać, jakiego rodzaju produkty należy stosować, jak jeść, ile jeść, co jaki czas jeść i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest prawda. Unikamy strączków, unikamy wysokotłuszczowych jakichś pokarmów, unikamy błonnika i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wszystko się zgadza, natomiast gdzieś na jakimś podcaście natknąłem się na wypowiedź, która treść brzmiała mniej więcej, gdzie Red Bull przedstawił jakiś raport, gdzie zawodnicy, którzy reprezentują Red Bulla w jakichś tam dyscyplinach wytrzymałościowych, zajmują bardzo wysokie lokaty na całym świecie, różnego rodzaju zawodach i tam oni pokazują, że absolutnie pożerają wszystko to, czego nie powinni. Strączki, nabiał i jakieś tam różne inne dziwactwa, które absolutnie są skreślane, zakazane i niewskazane. Oni to jedzą i osiągają wysokie lokaty. Ich układy pokarmowe są do tego przystosowane, wytrenowane i po prostu radzą sobie z tym bardzo dobrze. Układ pokarmowy, jak każdy inny organ w naszym organizmie, podlegający treningowi, jest w stanie się przystosować praktycznie do wszystkiego, tylko trzeba go po prostu wytrenować. Podobnie zresztą w Stanach Zjednoczonych bardzo popularne konkursy w jedzeniu wszystkiego na czas w oszałamiających ilościach. I ci ludzie to też nie są jacyś nie wiadomo jacy. To są normalni, zwykli ludzie, którzy po prostu trenują układ pokarmowy do trawienia, do pożerania, do konsumowania bardzo dużych ilości jedzenia. No i teraz wróćmy do naszego tematu.
Nie sądziłem, że kiedykolwiek to powiem jadąc na rowerze, ale w sumie fajnie, że pada. Niech pada. Ten upał już był nie do wytrzymania. Ogólnie, jeżeli chodzi o spożywanie węglowodanów w trakcie trwania wysiłku, to zalecenia są takie, żeby to było około 60 do 90 gramów węglowodanów na godzinę wysiłku. Oczywiście mówimy tu o tempie wyścigowym. Wszystko zależy od intensywności. Czym intensywność wyższa, tym ta ilość powinna być większa. No i teraz przykładowa przekąska. Średni banan, czy to batonik, czy to jakiś baton energetyczny, czy to żel energetyczny. Zazwyczaj większość takich przekąsek, które zjadamy na raz, ma około 20 kilku gramów węglowodanów. Więc wyobraźmy sobie, że na każde... No, o fucking crazy. Więc wyobraźmy sobie, że na każdą godzinę jazdy lub ewentualnie na każde 20 kilometrów trzeba byłoby zjeść 3 banany. Kto tak je? Nikt tak nie je. Nie ma takiej możliwości w ogóle. A wyobraźmy sobie 60 kilometrów, że przez 60 kilometrów, czyli przez 3 godziny jazdy trzeba byłoby zjeść 9 bananów, czy nawet 10. O lewie. Kto tak je? No nikt tak nie je przecież. Oczywiście, że nie je. Więc mało kto jest przystosowany do spożywania takiej dużej ilości kalorii. Tym bardziej, że... Co to się wyprawie? Chyba że ktoś tłucze regularnie, tydzień w tydzień ultramaratony po te kilkanaście godzin czy kilkadziesiąt, to chcąc nie chcąc, no przyzwyczai swój organizm do takiej ilości. Natomiast to też nie jest zdrowe takie tłuczenie, więc zakładam, że większość raczej te ultra to jeździ bardziej raz na miesiąc, raz na 2 miesiące, raz na 3 miesiące, albo może po prostu raz na sezon. No i to, przekładając to na moje takie codzienne jeżdżenie. Jak jadę półtora godziny, 2 godziny mocno w trupa trening, no to nie biorę nic ze sobą, bo wezmę bananka, może ewentualnie najem się jak wrócę po 2 godzinach. Jak jadę na cały dzień, coś tam wezmę ze sobą, coś tam sobie kupię po drodze, jakaś kawka, serniczek, wiadomo. To też jest zupełnie inne tempo jazdy, więc też w ogóle no nie ma to się nijak do zużycia kalorii, do spożywanych kalorii, porównując to z wyścigami. Jak sobie robię taki, powiedzmy, symulację wyścigu, jadę te 100 km tym tempem wyścigowym, no też nie biorę tego jedzenia tyle, ile powinienem, no bo te 100 km coś tam przegryzę po drodze, coś tam kupię, też jakoś dojadę i też zjem na miejscu. Więc tego układu pokarmowego w ogóle się nie trenuję, w ogóle się na co dzień na to nie zwraca uwagi. No chyba że wy tak robicie, ale ja tak nie robię na przykład.
A najczęściej jem za mało i najczęściej spotykam je przed bombie, poprzedzane bombą, zmęczeniem, wykończeniem. Tak to bywa. Co jeszcze? Ciekawe badanie, które mówi o tym, że należałoby się trzymać właśnie tej granicy 60-90 gramów węglowodanów na każdą godzinę. Było badanie przeprowadzone na sportowcach wytrzymałościowych, na kolarzach, którzy wcześniej właśnie trzymali się tych wartości. Stopniowo zaczęto im zwiększać te ilości węglowodanów, aż doszli do momentu 120 gramów węglowodanów na każdą godzinę. Co jest, w głowie się nie mieści po prostu, jaka to jest ilość jedzenia, w jakim krótkim czasie przyjmowana, no ale byli do tego przygotowani stopniowo i co się okazało? Miało to bardzo pozytywny wpływ na osiągi, na tempo jazdy i na efekt końcowy. Czyli ma to znaczenie. Ma to znaczenie. Mniejsze znaczenie ma to, co jemy tak naprawdę, bo są tacy, co jedzą kamemberty, są tacy, co jedzą pizzę, paluszki, pączki i wszystko co tylko się napotoczy. Zresztą rozmawiając, słuchając wywiadu z różnymi ultrasami z tej czołówki, to oni po prostu jedzą to, co napotykają w sklepie po drodze, aczkolwiek zazwyczaj są to te same sprawdzone produkty, do których są od lat już przyzwyczajeni, a kwestia jest po prostu, że też tłuką tych dystansów dużo i też ich układy pokarmowe są przyzwyczajone i do tego typu produktów, i do ilości spożywanego pożywienia, więc po prostu jedzenie na ultra jest w głównym stopniu kwestią wytrenowania. Oczywiście z mojego doświadczenia wynika jasno i wyraźnie, że unikanie pewnego rodzaju produktów, takich jak właśnie strączki, właśnie nabiał, błonnik, na kilka dni nawet przed zawodami, ma bardzo korzystny wpływ na samopoczucie, na lekkość, na taką właśnie, kurczę, nie wiem, dynamikę, nie. No chodzi o to, że ten żołądek jest lekki, nieociążały i po prostu w ogóle jest, odczucia takie samopoczuciowe są lepsze. I to jest fakt. I spożywanie również lekkostrawnych produktów podczas trwania wyścigu też moim zdaniem przekłada się dużo bardziej na samopoczucie, na to, że nie jestem ociążały, nie jestem jakiś taki, nie mam wzdęć, nie mam takiego wypchanego brzucha i tak dalej, i tak dalej. No to co my możemy z tym teraz zrobić, skoro to jedzonko jest takie ważne? Jak potrenować ten układ pokarmowy, żeby osiągać lepsze efekty na tych długich ultradystansach? Przede wszystkim zaleca się na co dzień mimo wszystko dietę wysokowęglowodanową.
Low carby, jakieś paleo, jakieś takie wysokotłuszczowe diety. Oczywiście są jakieś wyjątki, są jakieś przypadki, gdzie to się sprawdza. Przecież są nawet cykliści, kolarze długodystansowi, którzy jeżdżą na keto i też się u nich to sprawdza, ale to są wyjątki. Z zasady dieta wysokowęglowodanowa, no i oczywiście raz na jakiś czas warto sobie zrobić takie ładowanie węglowodanami, żeby tych w ciągu dnia węglowodanów faktycznie było zdecydowanie więcej. Co faktycznie powoduje, że organizm trochę się nauczy gospodarować większą ilością węglowodanów, ale też wiadomo, brakuje tam tempa jazdy. Nie będzie to tempo wyścigowe, więc to jest taki trochę, powiedzmy, półśrodek. Jeszcze do tego dochodzą takie typowe ładowania przed samym startem, gdzie można zrobić masę błędów, gdzie jest masę mitów powielanych, ale temat ładowania to może zostawmy sobie na inny odcinek. Jeśli Was interesuje, to dajcie znać, szepnijcie słówko w komentarzu. Ale ma to znaczenie, no bo oczywiście na co dzień jak ktoś jeździ regularnie, to te zapasy glikogenu są tak czy tak uszczuplone. A stając na starcie, warto by było, żeby jednak ten zapas glikogenu był po korek. No i teraz znowu, jeżeli jedziemy tempem zbliżonym do tempa wyścigowego, to należałoby jeść z taką częstotliwością i z taką ilością, jakby to się jadło podczas ultramaratonu. Czyli nie tak jak na co dzień każdy jest przyzwyczajony, że raz na jakiś czas, tylko po prostu trochę się przejadać. Oczywiście najlepiej stosować wszystkie produkty, które są dostępne w sklepach, na stacjach, po prostu ogólnodostępne, żeby mieć do nich dostęp również podczas wyścigu, a nie eksperymentować. Też jedną z metod jest zjadanie dużo większych objętościowo posiłków, żeby dać trochę popracować temu układowi pokarmowemu, dać się zmierzyć z trochę większą ilością pokarmu. Krąży w internecie dużo różnych sposobów, metod na trening jelita, mianowicie jakieś takie techniki, że wsiadać na rower od razu po dużym posiłku, albo wypić dużej ilości wody i wsiadać na rower. No ja nie wiem. W teorii niby tak, no może mieć to znaczenie, ale to jakieś takie wydaje mi się mało, mało sensowne rozwiązania. No ja bym się trzymał faktycznie faktu, że jednak warto zwrócić uwagę na to, co się je na kilka dni przed zawodami, żeby wyeliminować wszystkiego rodzaju pokarmy, które długo zalegają na jelitach, które są ciężkostrawne. No i faktycznie skupić się na tym ładowaniu. Ja też zauważyłem różnicę, że zjedzenie większej ilości węglowodanów przed zawodami ma to jakiś korzystny efekt. No i teraz tutaj znowu jest sytuacja ciekawa, bo wyobraźcie sobie, że badania mówią, wszystkie zalecenia mówią, że ładowanie węglowodanów to spożycie około 8-10 gramów węglowodanów na kilogram masy ciała w ciągu dnia.
Jeżeli ja ważę 80 kg, 800 gramów węglowodanów to jest ilość nie do przejedzenia. 4 worki ryżu to jest 300. Dobrze mówię? 75, no. 4 worki ryżu to jest 300 gramów węglowodanów. 4 worki ryżu to jest 300 gramów. A ładowanie powinno być w okolicach 800. No naprawdę to są bardzo duże ilości. To też jest kwestia, którą warto byłoby wcześniej wytestować, przetestować, sprawdzić i stopniowo takie wartości osiągać, a nie rzucić się z dnia na dzień na taką ilość, ale faktycznie stosuje się to i faktycznie badania potwierdzają, że ma to znaczenie, że robi to robotę. Powiem wam, że jazda po takim deszczu, jak jest chłodno, wilgotno wszędzie, w lesie, coś niesamowitego. Jaka to jest ulga od tych upałów wszystkich. Ach, ale chill oucik, ale chill out. W ogóle gdzie ja jestem? Pierwszy raz. Tutaj takie szutry mam, w okolicy o nich nie wiem, to jest nie do pomyślenia. Najważniejsza rzecz w tym wszystkim jest to, aby nie traktować tego wszystkiego na poważnie. Luzik, chillaucik, spontanik, nie ma co tam się spinać. Takie parcie na wynik, na siłę, próbowanie za wszelką cenę, to też donikąd nie prowadzi. Stres niepotrzebny. Wiadomo, no jakieś tam założenia trzeba mieć, jakieś cele tam co trzeba sobie stawiać, no ale niech to będzie, niech to płynie swoim rytmem. Ja tam wyznaję taką zasadę. No ale tu jest czas. Ja tutaj sobie 70 km właśnie nastukałem. Czas najwyższy na kawkę, prawda? Co ja tu się będę wielce przetrenowywał. Kurde, szkoda, bo Robinsonada wczoraj ruszyła. Tak się czaiłem, czaiłem, że może by pojechać, a może by pojechać. Nie pojechałem. Za tydzień znowu Warta Gravel, też tutaj blisko, pod domem. Też tak nie wiem, kurde, tam fajnie, bo 400 km, więc zrobić 400 km na raz, no to już by był wbity kolejny level, także spoko. Ale nie wiem. W ogóle nie brałem tego pod uwagę, bo start był w piątek, a szkoda było mi urlopu, a się okazało, że w sobotę też można startować. Więc trochę te moje ściganie na ten moment zawieszone w próżni. Trzeba będzie na wrzesień poczekać.
Ale dziadostwo, powiem wam, te wyścigi ultra to jest dziadostwo. No tak wciąga. Ciężko się wydostać. Straszna rzecz. Trzeba uważać. Jak to ze wszystkim w życiu bywa, najważniejszy jest umiar. A tutaj ciężko ten umiar zachować. Nie wiem, o co chodzi. Przez to, że taki ból, że taki wysiłek, że tak długo to trwa. Nie mam pojęcia, na czym to polega. Piciu, amciu, wszystko się musi zgadzać.